Mm, wiesz, co mamy dać zrobić się. Dać się zrobić.
Dać się zrobić.
No.
Mamy się dać zrobić.
No, poprowadzić.
Czuję tak... Mhm.
Tam, no. Ale przerwałam ci, mówiłaś, czuję?
Mhm. Czuję takie przeniknięcie po prostu. Dać się przeniknąć tam.
Mhm. Mhm. W ogóle ta woda jest taka kryształowa.
Mhm. Też się zastanawiałam przez chwilę, bo widzę nas już tam pod tą powierzchnią.
Tak.
I zastanawiałam się przez chwilę, jak my będziemy tam oddychać. Ale tak po prostu.
Mm, nie musimy się tym przejmować. <laughs> No.
Tak po prostu.
Mhm, mhm, tak.
Widzę nas teraz płynące, jakby tak schodzące w dół, do, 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 środ- do środka w dół.
W dół, w dół. Tak, tak. Stanęłam na czymś, na, na, na dnie, ale to jest coś twarde.
Mhm. Mam poczucie złota.
Mhm. To jest przysypane y, takim piaskiem. Nie widać, ale tak, to jest złoto.
Mhm. Tak, ale to tak jakby takie cienkie, nie chcę nazwać tego pyłkami, drobinkami, tylko takie płatki, płatki, ale to jest duże, cienkie, ale takie, to nie są takie mikropłatki.
Płatki. Takie płaty, takie płachty bardziej bym powiedziała, bo to jest dosyć spore.
Tak, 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 tak. Mhm. Tam mniejsze płatki, wiadomo, też są takie, ale właśnie tak, że większość to jest takich płatów.
Mhm.
Warstwa. Przewodzenie mi przychodzi na myśl, że to ma jakąś funkcję przewodzącą.
Mhm. Ja mam wrażenie wnikać w to, wnikać, przenikać, nie wiem jeszcze. Na razie yy, czuję, że w to wnikam. Przenikam, przeszło, dostała się przez to niżej. Yy, jestem w jakimś miejscu, gdzie jest um, skały, coś takiego, czarne w każdym razie, błyszczące, połyskujące, jakby brokatem obsypane.
Mo- mokre, mokre.
Mhm. Ja mam poczucie z kolei takiego rozwarstwienia, jakbym w pewnym sensie została tam na powierzchni tego, tych płatków, ale jednocześnie jakbym w jakiś sposób też zeszła z tobą.
Mhm. Mhm. Widzę tunel. Tak jakby się otworzył, albo go zobaczyłam dopiero przed sobą, bo stoję w tym samym miejscu cały czas. Więc chyba go zobaczyłam dopiero. Taki tunel właśnie. Taki daleko, daleko, taki niekończący się tunel. Czuję, że mam iść tam. Ale mam iść razem. Czuję, że mam iść razem. Mam mocne skojarzenie z tym tunelem, który jest w Cheopsie. To nie jest taki tunel, ale to jest inny zupełnie, ale yy, no mam takie skojarzenie. I w ogóle, w ogóle mam wcześniej przyszło do mnie, że ten tunel tu jest tunelem do Złotej Komnaty.
Ale mi ciary poszły. O, ale mi idą ciary.
Aaaa! Aaaa! A w ogóle mam takie wrażenie, jakbym po prostu na jakimś pneumatycznym tym po prostu <laughs>
<laughs>
przeleciała przez to. Wiesz, taki kanał pneumatyczny, taki po prostu... Pff.
Mm. Ja mam wrażenie być teraz w złotej komnacie.
Tak. Mhm.
I, ale w ogóle z takim zapytaniem, ej, bo to jest znowu, znowu, znowu ten sam manewr. Zobacz, jaka trasa prze, prze, została, prze, Boże, jak to odmienić?
Mhm. Przebyta.
Przebyta, no niech będzie.
Mhm.
Chciałam powiedzieć prześćnięta, albo coś,
<laughs> Przejszednięta. <laughs>
coś właśnie w ten deseń, tylko mi było trudno to odmienić. Bo przecież my z tego miejsca startowałyśmy tylko z powierzchni.
Tak. Tak.
No ale dobra, no. Ale czuję, że to jest istotne, że zauważenie tego manewru, że to jest istotne i w ogóle, że ta trasa ma kształt tego jeziora.
Tak. Trasa ma kształt jeziora. Mhm. Tak.
Dziura po pryszczu.
Tak. Tak, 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 tak. Tak, tak.
Przebyta droga.
Tak. Mhm. Tak.
Czuję, że do tego jeszcze dojdziemy, ale że to było po prostu ważne, żeby to zauważyć tylko.
Mhm.
Teraz.
Czy ja czuję, że w tym chodzi o prowadzenie, o zaufanie prowadzeniu, poddanie się prowadzeniu.
Droga na skróty.
Mhm.
W drodze na skróty. Droga na skróty jest uboga.
Mhm.
Nie liczy się cel sam w sobie, tylko droga.
Tak. Bo my znamy cel, bo cel jest znany. Cel jest znany każdemu, każdy zna cel, bo każdy z nas ma ten sam cel. Wszyscy mamy jeden cel. Cel jest jeden, znany wszystkim. Jest jeden cel, więc nie cel jest ważny, bo każdy z nas dojdzie do celu, lecz droga, którą podążamy, jest ważna.
Tak, jak, jak ją przejdziemy.
Tak. I że mamy przejść pełną drogę, całą drogę, taką, jaką ona jest.
Przychodzi mi, że wybory są ważne, że właśnie to uczenie się wybo- dokonywania wyborów na, na tej drodze, podczas drogi.
Tak.
To, co wybieram, to, to jest dla nas najcenniejsze.
Tak.
Że to nas wzbogaca. Że to nas wzbogaca, te, to złoto takie, w momencie mówienia tego wzbogaca czuję się taka po prostu cała, cała świecąca na złoto, cała wypełniona złotem.
Mhm.
Ale tak bardzo sym-, symbolicznie, nie, nie, nie tak w ziemski sposób, tylko
Tak. Ja czuję w ogóle te płatki złota.
mm, to bardzo świeci, to jest bardzo świetliste.
Mhm. I lekkie, bardzo lekkie.
Tak. Ja mam takie poczucie, takie, wiesz, jakby, jakby kolejka się zatrzymała i by było koniec trasy.
Tak, tak, koniec trasy, tak, dokładnie. No, po prostu.
Tak, że to było to, do czego miałyśmy dojść, to było to, do, co miałyśmy zobaczyć, to zauważyć.
Tak. Tak. A jeszcze mam takie, że droga jest jedna. I jest jedna droga.
Tak, teraz mi się robi taki jakby replay z tej drogi, te momenty pomagania sobie nawzajem, te momenty, dlaczego idziemy razem, dlaczego nie podążamy sami, ale mi ciarki teraz idą.
Mhm. Mhm. Tak.
Te momenty, kiedy, y, ktoś ci podpowiada, ktoś ci pomaga, za chwilę to się odwraca.
Mhm.
Mm. Nie idziemy sami.
Mhm.
Nigdy nie idziemy sami. Nie bylibyśmy sami w stanie przejść, bo utk-, utknęło, tak, bardzo szybko byśmy utknęli.
Utknęlibyśmy, tak. No, nawet byśmy, wiesz, pierwszy krok i już by było. <laughs> No.
No tak, no bo tak było podczas tej drogi. Pierwsze kroki było
Tak. Zresztą wielu tam utyka, wielu utyka.
tak, bo chcą sami.
Tak.
Bo ego im podpowiada, że,
Że mają sami zebrać laury.
że mogą sami.
Mhm. Mhm.
I my mamy im pokazywać, że to nie jest prawda. Że do nieba idzie się dwójkami. To mi po prostu tak, wiesz, to mi tak dźwięczy to, co nam Artem i Pursach mówili, że do nieba idzie się dwójkami.
Mhm. I w ogóle mi wchodzi teraz taki wątek takiego, Jezu, nie, nie hań, nie hań, nie hańby. Mm. Co, coś, coś blisko wstydu, coś blisko wstydu niewiedzenia, coś blisko wstydu i chęci takiego udowadniania sobie, że ja dam radę, że,
Mhm.
że ja nie muszę poprosić o pomoc, nie potrzebuję nikogo.
Nie potrzebuję nikogo, nie potrzebuję nikogo. Nie potrzebuję nikogo prosić o pomoc.
Mm.
Nie będę nikogo prosić o pomoc.
I takie też czuję, czuję te momenty takie, yy, takiej tej złości w ogóle, że nie chcę twojej pomocy, łaski bez, bo, bo coś tam się wydarzyło, bo jakieś tam chwila nieporozumienia, bo cokolwiek, nieważne.
Tak. Mhm. Tak, i to jest niechęć widzenia prawdy. To jest ogromna chęć trzymania urazy.
Hmm? I tego właśnie udowodnienia, że zobaczysz, nie?
Tak, ja ci pokażę, ja ci udowodnię. Nie potrzebuję cię, nie potrzebuję niko-, nikogo nie potrzebuję.
Że nikogo nie potrzebuję.
Mam was wszystkich gdzieś. Hmm. Mamy to zrobić razem.
Ja, a mi się, a, a mi się gorąco teraz robi.
Mhm.
Ja w ogóle czuję właśnie przeła-, przełamywanie w tym momencie oporów pod kątem sam i razem, że będziemy zmuszani, my, ale nie tylko my, że będziemy zmuszani mm, właśnie do tego, że nie zrobisz sam, sama, że będziemy zmuszani, że będą zdarzały się sytuacje, yy, w których trzeba będzie przekroczyć, yy, przekroczyć to, yy, to ja sam, ja sama.
Mhm. Mhm. Tak. Mhm. Ale będzie też tak, że będziemy e, proszone też o to, żeby zrobić e, mm, same. Też.
Tak, to swoją drogą, ale tak w ogóle teraz mi weszło tak w ogóle global, globalnie, w sensie takim globalnym.
Mhm. Tak.
To przekraczanie właśnie, to chwytanie brata za rękę.
Mhm. Tak.
To chwytanie brata, prze, przestanie właśnie ja sam, ja sama, ja pokażę, ja udowodnię. I właśnie w, w kontekście takim, takim, że będą sytuacje takie, żeby no nie, no nie dasz rady, nie zrobisz tego sama.
Mhm. Mhm. Dobra.
Po prostu nie zrobisz.